Tak więc witam wszystkich w dzisiejszym filmie. To ja, Artur Dobosz. No i tak, Unitra, wzmacniacz telefoniczny W W cztery cztery dwa, rzekłbym stały bywalec tego serwisu. No i tak, Unitra, mm, S L-ki z logiem Unitra, a nie, a nie, z, a nie z logiem Diora, to, był, to były te, można powiedzieć, pierwsze, e, pierwsze te S L-ki. To było tak, że na, że na początku były cztery, czterysta osiemnaście, później była czterysta trzydzieści dwa, później było czterysta czterdzieści i później było cztery cztery dwa logo Unitra i później było jeszcze cztery cztery dwa logo Diora. I logo Diora mogło być albo czerwone, albo, albo, y, złote. Ja te z tym złotym logiem nazywam tak, y, po swojemu, że to jest złota seria. Ogółem to tu sobie chodzi, e, ten W S. E, tam były w sumie wymienione przez kolegę tylko elektrolity. E, krzem jest oryginalny. Tutaj widzimy troszeczkę kanały nie są zgodne w fazie. Nie wiem, czy to wina moich przewodów, czy, czy coś, ale po prostu troszeczkę od siebie od, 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 odbiegają. E, też jeszcze balans nie jest równy, bo jest, to jest ta, stary telpot, troszeczkę jest przekrzywiony w lewo. No, aczkolwiek wszystkie L E D działają, co jest rzadkością, bo zwykle się, wys-, się, wy-, się wysypuje któryś, któraś dioda. Ogółem jest nawet wyczyszczony, e, i, i tak, no i, e, sobie chodzi. E, cała moc jest oddawana na sztuczne. Tu mam jeszcze wpięte dwa mierniki, dwa mierniki, które pokazują napięcie pi razy drzwi. E, tu jest mój miernik taki, już, który ma funkcję True R M S, którym, którym sobie mierzę war-, war-, wartości napięć, które zaraz się jeszcze zmierzy, ale to najpierw chciałbym potestować tego wzma-, ten, ten wzmacniacz do zniekształceń, więc de facto zmierzę sobie te rzeczy dopiero jakoś za godzinkę, dwie, yy, bo teraz jest dwudziesta trzydzieści dziewięć, yy, jak się to nagrywa, więc tak gdzieś mniej więcej dwudziesta druga by się, by się podeszło do, yy, do tematu właśnie tego, właśnie tego W S A cztery cztery dwa. No i tak, więc to było na tyle w tej części i za chwilę po cięciu będzie już następna troszeczkę później. No więc tak sobie chodzi farelka, więc może być troszeczkę głośno, natomiast można powiedzieć, że jest kręcony na fulla. W S, jakieś tam coś tam sobie idzie. No i próbuję wzmacniacz zajechać, mówiąc kolokwialnie. No i tak, czterdzieści sześć przecinek jeden stopnia na kilohercie, na kilohertz, jak miał jeden kilohertz na wejściu, to miał w zasadzie tam pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden stopni. Natomiast teraz, teraz tutaj przy jakimś tam sygnale właśnie na maksa ma czterdzieści sześć przecinek jeden. No i tutaj wychodzi, no już jest w sumie północ, więc testował się on o dwudziestej trzydzieści.
Bez przerwy. E, teraz ostatnie w zasadzie takie pół godzinki to właśnie miał testowanie e, na jakiejś, na jakiejś typowej muzyce, po prostu wy, wykręcone na fulla i niech się dzieje wola nieba. Okej, tak więc to było na tyle z tym W S M cztery cztery dwa, wszystko z nim jest w porządku, jeszcze tam poza kadrem już skoryguję ewentualny prąd spoczynkowy, bo może, może jeszcze sobie dygnął w którąś tam stronę, żeby wszystko było idealnie. No i mogę zamykać wzmacniacz i, i myślę, że już z powrotem pakować go dla kolegi. No i teraz będę się zajmować następnym w sumie w filmie, a tak, tak naprawdę to już jako następny sprzęt y, będzie A S sześć cztery dwa i będzie tam tylko zwykłe, zwykłe takie dostrojenie, y, więc y, zobaczymy jak to, jak to się uda. Tak więc y, dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku z W S-em. Tu już sobie mogę dać wyłączyć. No i y, zapraszam na pozostałe filmy. Dzisiaj jeszcze będzie A S sześć cztery dwa i jeszcze będzie M K siedem tysięcy osiem.